Cześć, z tej strony Mike, witam w kolejnym odcinku z serii krypto-newsy lite. Piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj niestety bez premiery, ze względu na to, iż mam spotkanie CryptoStock, także oglądacie to bez premiery, ale oczywiście jutro jak zwykle krypto-newsy w pełnym wydaniu z premierą. Zapraszam na wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Zaczynamy! Bitcoin kropka P L org i Tomasz Sawczak. Coinbase ogłosił listing dwóch nowych kryptowalut. Chodzi tutaj oczywiście o Balancera i o Rena. Giełda, która jest dostępna praktycznie do wszystkich, do wszystkich regionów. Ehm, oprócz oczywiście, znaczy giełda sama jest dostępna, ale oczywiście handel będzie, będzie dostępny dla wszystkich z wyjątkiem Nowego Jorku i Wielkiej Brytanii. Aplikacje, bajery, numery. No i teraz pytanie, jak zareaguje cena. Możemy sobie zasadniczo na szybko spojrzeć na Balancera. Czy Balancer zareagował na tą informację? osiemdziesiąte dziewiąte miejsce. W ciągu dwudziestu czterech godzin trzy osiemdziesiąt dwa, więc jakoś niespecjalnie. Przechodzimy do Komparika. Przemysław Tabor. Chiński wirtualny yuan użyty już w ponad trzech milionach transakcji. Waluta była już testowana w wielu dużych miastach. Chiny rozwijają swoje C B D C, czyli wirtualną walutę banku centralnego, e, odpowiednik pieniądza fiducjarnego. Podobne w innych krajach, niektóre kraje już nawet mają, ale z tych dużych na razie nikt tego nie ma. Chińczycy będą chyba pierwszym mocarstwem, które wprowadzi wirtualną walutę, wprowadzi C B D C i pytanie, czy będzie to zagrożenie dla amerykańskiego dolara. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa. Szef C F T C mówi, chcę widzieć Stany Zjednoczone jako przodownika w technologii blockchain. Z szefem C B D C, czyli panem, e, doktorem Heathem Tarbertem, rozmawiał Antony Pompliano na L A Blockchain Summit i stwierdził ten szef C F T C, że oczywiście chce tutaj widzieć rozwój technologii blockchain, a także pośrednio kryptowalut. Oczywiście to był specjalny odcinek Pomp Podcastu. Cóż można tu powiedzieć? No, Amerykanie troszeczkę przespali i teraz w tej chwili wygląda na to, że zaczynają się budzić, jeśli chodzi o technologię blockchain. E, zapytany o rolę, o rolę C B D C, e, to gdzie, gdzie w tej chwili widzę, gdzie stoję, to jest, e, rola Stanów Zjednoczonych jako lidera technologii blockchain. Dla mnie nie jest to koniecznie coś, co rząd, w co musi się bezpośrednio włączać w, w rząd, ale oczywiście może mogą być z tego korzyści. Chcę zobaczyć, gdy Stany Zjednoczone kontynuują wspieranie innowacji w tej przestrzeni, ponieważ widzę inne kraje, e, które wchodzą w przestrzeń, oczywiście chodzi o blockchain, i zaczynają wyprzedzać Stany Zjednoczone.
Są to oczywiście tematy towary versus security i tak dalej, i tak dalej. Przechodzimy sobie dalej. Bitcoin przełamał, przełamał poziom jedenastu tysięcy dolarów. Traderzy są optymistyczni. Zobaczmy, jak w tej chwili wygląda cena Bitcoina. dziesięć, jedenaście zero osiemdziesiąt osiem, czyli słuchajcie, w ciągu siedmiu dni pięć procent, w ciągu dwudziestu czterech godzin Bitcoin urósł o trzy dwadzieścia pięć i oczywiście, e, i oczywiście tutaj mamy sobie ten numerek, oczywiście pociągnął ze sobą na przykład Chainlink urósł o trzynaście dziewięćdziesiąt dwa. E, co tu mamy jeszcze z takich większych wzrostów? No Ethereum prawie pięć procent, Cardano prawie pięć procent, no ale dwucyfrowych wzrostów to mamy Czajnik. E, co tu poza czajnikiem? Oczywiście Yearn Finance znowu się odbi-, odbija dwadzieścia dwa tysiące, Uma, Turman dwadzieścia dziewięć procent, e, co tu mamy? Uniswap czternaście procent do góry, Kusama piętnaście procent do góry, Energy Web Token szesnaście procent do góry. No cóż, zobaczymy, co z tego wszystkiego, co z tego wszystkiego wyniknie, jak to wszystko wyjdzie. Rynek się rozwija, traderzy pozytywnie nastawieni, jakoś korekty nie było. Zobaczymy, co będzie dalej. Przechodzimy sobie dalej. Bank Japonii będzie testował, rozpocznie na razie w formie Proof of Concept dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jeśli chodzi o cyfrową walutę. Czyli Japończycy specjalnie, jeśli chodzi o C B D C, się nie śpieszą, ale w jednej z, z, w jednej z wypowiedzi widziałem, że stosunkowo do-, mocno boją się tej chińskiej kryptowaluty, cyfrowego juana. E, użycie offline w czasach system, błędów systemu i sieci, a także jakieś tam, em, problemy z energią elektryczną są bardzo ważne dla Japonii ze względu na częstotliwość występowania zjawisk katastrof naturalnych. Tu oczywiście chodzi też o rozwój sieci typu mesh, o długofalowych transmiterów i tak dalej, i tak dalej. Bitcoina można przesyłać, przesyłać oczywiście przez najróżniejsze media, przez gołębie pocztowe, jak to Maciek trzy dwa jeden Crypto powiedział. Przechodzimy sobie dalej. Bit, założyciel BitMEXa, a także były C T O, wypuszczeni zostali, musieli dać kaucję w wysokości pięciu milionów dolarów. To jest jakiś bail bond. Ehm, Do proces-, do momentu, kiedy będzie proces sądowy, wypuszczono ich zabezpieczenie, jakiś tam depozyt pięć milionów dolarów, nazwali Unsecured Appearance Bond. Wypuszczono, no oczywiście chodzi o pana Artura Hayesa i także, nie pamiętam, który był drugi z nich aresztowany, bo dwóch było aresztowanych. Zarzuty, to chyba już nikt, hmm, chyba nikt o tym tego nie, kto jest w krypto, to chyba nikt jeszcze nie przegapił tego, każdy już chyba o tym słyszał. Pranie brudnych pieniędzy, brak y, środków zapobiegawczych, nieprzeprowadzanie i tak dalej, K Y C i tak dalej na giełdzie. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, dziura w Lightning Network. E, operatorzy węzłów lightningowych muszą zrobić upgrade. E, oczywiście L N D tych węzłów muszą zrobić upgrade. E, dziu-, znaleziono dziurę w L N D wersji zero dziesięć X, która oczywiście została ujawniona.
dla Lightning Labs Team i teraz oni proszą, żeby jak najszybciej zupgrade'ować do wersji zero jedenaście lub wyższych, jak szybko jest to możliwe. Wypuszczono najnowszą wersję zero jedenaście jeden beta pierwszego. Jeżeli macie węzeł Lightninga, zaktualizujcie jak najprędzej, żeby później nie było problemów. Przechodzimy sobie dalej. Kolejna informacja. Japońskie aktywa Bitflyera, które mają w swoim custody, osiągnęły najwyższy poziom od dwa tysiące osiemnastego roku. W tej chwili przekroczyło to poziom półtorej miliarda dolarów, było to już w sierpniu. Jest to najwyższy poziom od dwóch giełd. Bitflyer zlistował X R P, Bata, Stellar Lumeny, Nemy między innymi na swojej giełdzie. sześćset cztery biliony jenów. To jest oczywiście rekord jeden jeden, nie, sześćset cztery, zaraz zobaczymy. Ogłoszony trading, około ten trading był właśnie w, w lipcu sześćset cztery, a naj, do tej pory zanotowany w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego jeden i jeden tryliona, czyli biliona z naszego jenów. Giełda się rozwija. Zobaczcie, Japonia. Ciekawe, jak tam podatki w Japonii wyglądają. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Ba-, centralne banki opublikują kryteria, jeśli chodzi o emisję cyfrowych kryptowalut. Grupa tych, grupa tych banków we współpracy z Bank for International Settlements opublikują raport, w którym będą mówili, mówili jak, jak te cyfrowe waluty powinny zostać zaprojektowane, aby były zgodne z zasadami, z zasadami i celami banków. Między innymi członkami tego raportu, który opublikował ten raport, jest Europejski Bank Centralny, Bank Kanady, Bank Japonii, Sveriges to jest jakiś chyba Bank Szwecji, Bank Szwajcarii, Bank Anglii, a także Federalna Rezerwa. Czyli słuchajcie, chcą tutaj generalnie mieć pewne ramy, żeby to było jakoś ze sobą kompatybilne, żeby nie było tak, że jeden sobie rzepkę skrobie, a drugi drugiemu. Przechodzimy dalej, proszę bardzo. Szalone wykresy w kryptowalutach pokazują, że miliardy dolarów są pompowane w bitcoina, tak przynajmniej twierdzi jeden z czołowych analityków. Zobaczmy, który tu teraz się mądry w tym temacie wypowiedział. Pseudon-, pseudonimowy, anonimowy analityk Philb, Philb Philb mówi, że dziesięć i dziewięć dziesiątych miliarda wzrostu w Tetherze sugeruje, że tra-, traderzy przechowują sobie właśnie w tym stablecoinie kapitał. Od trzydziestego sierpnia X, U S D T wzrosło o pięć miliardów, to jest wzrost o pięćdziesiąt procent, to znaczy, że Bitcoin oczywiście tutaj pakują, gromadzą i tak dalej, i tak dalej. No i on stwierdzi, że tutaj, y, Tether daje rynkowi moc, aby wzrosnąć i tak dalej. No takie, Wszystko pięknie, ładnie, ale Trump da jednego tweeta i wszystko na, na łeb spadnie. Przechodzimy dalej, proszę bardzo. Słuchajcie, Stany Zjednoczone i ten ich słynny Anti-Encryption Bill, który został właśnie przedstawiony w Izbie Reprezentantów. Czy jest to atak na bitcoina i kryptowaluty? Nie wiem, czy słyszeliście, ale tak, te, takie dwie mądre głowy, mądre w cudzysłowiu, Sylwia Garcia, już wiadomo, że to rodowita Amerykanka, a także Ann N. Wagner, no Wagner to też oczywiście rodowite amerykańskie imię, prze-, wypuściły wersję, która ma tutaj oczywiście eliminować coś, co jest niezgodne z prawem, jakieś tam, jak to oni nazwali, Eliminating Abusive and Rampant Neglect of Inter- Interactive Technologies, czyli EARN It. Taki akt przedstawili, oczywiście e, było to już w Senacie, oni chcą dołączyć, walczyć, oczywiście są hasła, dziecięca pornografia i tak dalej. No i cóż, tu mówi się o takich aktach także jak Communications Decency Act, którego tak naprawdę nie przestrzegają media, wielkie giganty YouTube i YouTube, a także Digital Millennium Copyright Act. Chodzi o to, aby zakazać szyfrowania. Eee, zobaczcie, użycie systemów szyfrowania end-to-end, które nie mają e, dziur. <laughs> Jeżeli firmy używają właśnie, które nie mają dziur, które, dzięki którym będą mogły się e, organy bezpieczeństwa, e, organy bezpieczeństwa dostać do tego, to nie są już chronieni przed wpływem. Czyli generalnie słuchajcie, co oni robią? Kij i marchewka. YouTube, inne tuby, zacznijcie używać szyfrowania, dajcie nam backdoory do swoich y, algorytmów szyfrowania i różnych innych rzeczy, przesyłania danych, żeby służby mogły mieć dostęp do wszystkiego. A jak nie, to my was pociągniemy do odpowiedzialności, jeżeli ktoś na waszej platformie wrzuci coś nielegalnego. No, czyli mówię, po prostu idzie to w taką stronę. Pamiętajcie, wolność ludziom odbiera się małą łyżeczką, bo próba odebrania wolności dużą łyżeczką bardzo często prowadzi do rewolucji. A małą łyżeczką tu ludzie nawet nie zauważą. Dajcie im chleba i igrzysk. Przechodzimy sobie dalej. Coinbase, sześćdziesięciu pracowników opuszcza giełdę. Coinbase stracił właśnie sześćdziesięciu pracowników od, od, w momentu, gdy, od momentu, gdy Brian Armstrong zażądał, że firma nie będzie wchodzić w politykę. Czyli nie wiem, czy pamiętacie o tym, to jest pięć procent, słuchajcie, pracowników, tysiąc dwieście zatrudnia. Chodzi o to, że zakazano w ogóle jakichś tam socjalnych interakcji, dyskusji, polityki i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, nowomowę i i generalnie nowego człowieka testował system, który nazywa się, na początku był to bolszewizm, później przyszedł w komunizm, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, ze swoim oczywiście duchowym spadkobiercą, czyli w tej chwili Związek Socjalistycznych Republik Europejskich, potocznie zwany Unią Europejską. Tam też próbowano stwierdzić, że wszyscy ludzie są równi, ale oczywiście nie na zasadzie, że wszyscy ludzie są równi wobec prawa. Oczywiście wiemy doskonale, że politycy do tego nie należą, ale na zasadzie, że wszyscy równi, tak samo silni, tak samo piękni, z takimi samymi zdolnościami i tak dalej. Nie, to jest gówno prawda. Wszyscy ludzie nie są równi, bo geny decydują o tym, jeden będzie miał predyspozycję do tego, drugi do tamtego, trzeci do tamtego, a jeden nie będzie miał do niczego. No i tyle w temacie. No. I oni próbują oczywiście tutaj narzucić ludziom siłę, no i skończyło się tak, że ludzie od-, odeszli z Coinbase'a. Podejrzewam, że to jest nie koniec. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, słuchajcie. Erotyka na N F T. Dedykowane er-, światowi erotyki, tokeny N F T właśnie pojawiły się na Ethereum. E, są to, mm, są to dodane zostały do tego OpenSea e, i zobaczcie, opublikowało to Pornvisory, e, pięć jakichś tam obrazów, które z-, e, to jest oczywiście erotyka, nie pornografia, żeby nie było wątpliwości, jeżeli ktoś nie widzi różnicy, to niech se sprawdzi, czy nie ma nożyc w potylicy. E, zostały one stworzone przez artystę Giampaolo Casariniego i są między innymi dostępne gdzieś tam, można, mogą trzymać, zobaczcie, gdy kupione przez OpenSea, używając tego Pornvisory Proprietary Token, użytkownicy mogą trzymać swoje N F T w swoim portfelu i oczywiście dawać je i sprzedawać i tak dalej, i tak dalej. Tu są, jest pięć obrazów, jakieś tam odbicia, wypij, e, ostatnie, ostatnie pieszczoty, lody i pocałunek. No cóż, cóż można tu powiedzieć? No, prędzej czy później tak było, no. Tak będzie, że będzie erotyka wszędzie. Przechodzimy sobie dalej. Ripple bio-, e, debiutuje ze swoją usługą lendingową, oczywiście wspieraną przez X R P dla swoich klientów O D L. Proszę bardzo, jaka fajna informacja. Ripple X R P Lending, mm, ogłoszono to w piątek. Jest, e, firma jest jedynie dostępna dla klientów, e, swoich usług On Demand Liquidity. E, O D L używa oczywiście X R P. Chodzi tutaj o, mm, finansowanie, e, S M E, a S M E to są S M B to Small Business, a S M E to jest huh, to jest co to są S M E? Aż mi się to po nocach śni. <laughs> Oczywiście jakiegoś biznesu. Wleciało mi kurczę z głowy, aż powiem wam szczerze, muszę, muszę sprawdzić to gdzieś, bo to Bo to może być dosyć, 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 dosyć ciekawe. Dobra, sprawdźmy te S M I, żeby nie, nie, ten nie sprawdziłem wcześniej. Małe, średnie przedsiębiorstwo, o proszę bardzo. Myślało mi się, że to jest S M B, S M B, a to jest S M E, czyli small, coś tam, small, small and medium enterprises. O, small and medium enterprises, czyli Ripple chce finansować takie firmy. Świetna informacja. E, świetna informacja dla wszystkich fanów oczywiście X R P i firmy Ripple. I ostatni news dzisiejszego dnia. E, amerykański sekretarz e, skarbu dyskutuje plany amerykańskiego C B D C, czyli krótko mówiąc cyfrowego dolara. E, Deputy Finance Minister, czyli Justin Muzinich, powiedział Atlantic Council, jakie są oczywiście, badają potencjał cyfrowych walut i powiązanego z dolarem C B D C w centralnej, w Federalnej Rezerwie, czyli Banku Centralnym Stanów Zjednoczonych, który swoją drogą nie jest bankiem, nie jest bankiem państwowym, tylko jest bankiem prywatnym. Regulacje, bajery, numery i oczywiście sprawdzają oni też możliwość, czy te C B D C się opłaci, czy da się tak łatwo drukować. Da się jeszcze łatwiej drukować tryliony dolarów. Nie wiem, czy słyszeliście, ale stimulus tam będzie miał chyba nad dziesięć miliardów dolarów. Dobra, słuchajcie, przechodzimy sobie do podsumowania. Dzisiaj, w momencie, kiedy to oglądacie, bo ustawiłem Wam na godzinę dwudziestą ten odcinek, albo dwudziestą pierwszą, nie, ustawię na dwudziestą pierwszą, nagrywam, jest szesnasta trzydzieści trzy, za chwilę wyjeżdżam na Kryptostok, także dzisiaj mnie nie ma, ale liczę na to, że wierni widzowie, jeżeli Wam się podoba, dadzą łapkę w górę, napiszą komentarz. Słuchajcie, cóż mogę powiedzieć? Jutro oczywiście, czyli w sobotę, kryptonewsy, kryptonewsy w pełnej wersji z wydarzeniami, z Twitterem, z airdropem tygodnia i tak dalej. Dłuższy odcinek, ten, ten wyjątkowo dzisiaj krótki, bo około dwudziestu minut. Cóż mogę jeszcze powiedzieć, to co mówiłem w niedzielę, kryptowalutowa niedziela z Majkiem. A nie wykluczone, że zrobię Wam na sobotę niespodziankę i zrobimy sobie Tankuj z Majkiem, reaktywację. Dawno nie było Tankuj z Majkiem. Sponsorem audycji nie będzie ani Orlen, ani Polmos Białystok. Także właściwie tyle. Dobra, nie będę Was zanudzał, bo tutaj nie ma co do gadania. Witam nowego patrona w grupie. Także jeżeli oglądasz, to zgłoś się. Jeżeli masz Discorda, dodam Cię do grupy, do odpowiedniego pokoju. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i do następnego razu.